Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Zespół Śląska w weekend nie dał rady w starciu z lokalnym rywalem z Głogowa. To spotkanie jest jeszcze w głowach szczypiornistów z Wrocławia.
Dużo bramek straconych, dużo łatwych, łatwych i głupich strat w ataku. Można powiedzieć, że zawiedliśmy w obronie.
Zawodnicy i sztab szkoleniowy Śląska zdają sobie sprawę z ułomności swojego zespołu. Podczas treningów drużyna stara się je eliminować.
Musimy parę rzeczy poprawić, na pewno początek spotkań, bo w Opolu, jak i w Głogowie niepotrzebnie doprowadziliśmy do sytuacji, że przeciwnik nam odjechał na cztery pięć i miał mały komfort przez pierwszą połowę przynajmniej. I później jest troszeczkę ciężko dochodzić, dlatego nad tym się będziemy trochę skupiali.
Pogoń to świetna drużyna o bardzo dużym potencjale. Potrafiła w tym sezonie zabrać punkty Vive Tauron Kielce.
Byli skazywani, można powiedzieć, na, na porażkę w sezonie, ale oni pokazali, że, że mogą grać już od pierwszej właśnie kolejki. Tak jak pan, pan powiedział, z Kielcami urwali punkty. Jest to drużyna, która gra od, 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 od pewnych lat w niezmiennym składzie i, i grają drużyną i, i to jest dla nich duży plus.
Ekipa ze Szczecina potrafi zaskoczyć zarówno pozytywnie jak z Vive, jak i negatywnie. Ostatnio Pogoni najlepiej się nie wiedzie, przegrała trzy kolejne spotkania.
To jest mecz ligowy, to jest zupełnie inny mecz, nowe otwarcie, my jedziemy tam, gramy u nich, ten zespół pomimo tego, że odszedł Zydroń i Konic, to został wzmocniony, bo przyszedł Edin Tatar do bramki oraz, oraz przyszedł zawodnik z Białorusi na rozgrywanie, także oni mają kim grać. My natomiast będziemy się starali w naszym, jak to już powtarzam kilkakrotnie, wąskim składzie postawić ich przed problemami.
Wrocławianie już nieco przyzwyczaili się do dalekich podróży. Ta w weekend będzie kolejną. Czy godziny spędzone w autokarze są sporym problemem?
Jesteśmy przyzwyczajeni do, do, do dłuższych wyjazdów. Pokazaliśmy już niejednokrotnie, nawet w tamtym sezonie, w ostatniej kolejce, gdzie mieliśmy bardzo daleki wyjazd do Gdańska i pokazaliśmy, że potrafimy się podnieść.
Na koniec jeszcze kilka słów o Pogoni.
Pozycja bramkarzy, a szczególnie Edina Tatara w tym momentach, kiedy on bronił, czy w tych meczach, w których on bronił na bardzo wysokim procencie, to oni potrafili wyciągnąć punkty, nawet jeden punkt z Kielcami, ale to było naprawdę ponadprzeciętny, ponadprzeciętna gra i ponadprzeciętne występy tego zawodnika. Natomiast grają zespołowo, starają się, tak jak żeśmy tu wspominali, z obrony wyjść do szybkiej kontry.
Mecz w Szczecinie w niedzielę o siedemnastej.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.